Już dawaj. Fudachi! Us! Witamy na drugim treningu w trakcie przerwy spowodowanej.
Tak. I wiecie, że z powodu koronawirusa przełożyli Wielkanoc?
No, wszystko się przekłada, dużo rzeczy będzie przełożonych. Ale treningu nie przekładamy. Zaczynamy drugi trening. Mamy notatki zrobione, co z wami przećwiczyć. I zaczynamy. Fudachi! Us. Kładziemy na bioderka. Plecki proste i tylko machamy głową do góry i do dołu. Tak jak się macha na tak. Jak ktoś pyta, chcesz na obiad brokuły, to odpowiadamy tak, tak, tak. Do góry, do dołu. 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Stop. Teraz machamy na nie. Takie duże nie. Mocno w lewo, mocno w prawo. Chcesz cukierka? Nie, nie, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i stop. Teraz opuszczamy rączki. Jak jest pytanie, kto porozrzucał zabawki, to odpowiadamy. Nie wiem i w dół. Duże nie wiem i w dół. Ic, ni, san, shi, go, rok, trzy do góry, ac, hiu, dziu i stop. Jeszcze jedno ćwiczenie z barkami. Kto porozrzucał zabawki, to jest wiem, ale nie powiem. Czyli jaka? Jeden bark do góry, a drugi do dołu. Ic, zmieniamy. Ni, zmieniamy. San, shi, go, rok, czyc, ac, hiu, dziu i kółeczka barkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stop. Rozgrzewamy teraz rączki. Rączki przed sobą i mrugamy gwiazdkami. Zamykamy ręce i otwieramy szybko. Ic, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, hiu, dziu. Rozluźniamy. Teraz jedna gwiazdka zamknięta, druga otwarta. I naprzemiennie. Raz, dwa, san, shi, go, rok, czyc, ac, hiu, dziu. I jeszcze raz, teraz Ala liczy 10 temp. Dawaj.
Ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, hiu, dziu.
I rozluźniamy. Łokcie unosimy do góry i robimy przed ramionami takie kółeczka. Zaczynamy powoli, jak śmigła samolotu. Teraz przyspieszamy, pochylamy się w przód Plecy proste i lecimy samolotem. Ec, ni, san, shi, go, rok, czyc. W drugą stronę. Ec, ni, san, shi, go, rok, czyc. I stop. Rozluźniamy. Znowu skłon w przód. Ręce do boku. I teraz powoli machamy skrzydłami jak duży ptak z dużymi skrzydłami. W górę i w dół.
Bocian.
Może być bocian, tak? Czyli ręce w górę i w dół. Yc, ni.
Albo wrona.
Pochyl się w przód, skłon robimy san.
Albo wrona.
Shi, wrona trochę szybciej macha, nie? Go. Rok.
Ja jestem wrona.
Czyć, proste skrzydełka. Ac.
Wrona jestem.
Kiu. Dziu. I stop. Rozluźniamy. Ok, polataliśmy, teraz będziemy pływać. Da się pływać bez wody?
Tak. O tak się robi.
Tak, pływamy kraulem. Teraz jak ktoś mówi, że się nie da bez basenu pływać, to pokazuję. Skłon, przód, ręce do przodu i płyniemy kraulem.
Szybko.
Na razie wolno. Uciekamy od płotki.
To płotka.
Taka niegroźna rybka, co łaskocze. Czyli płyniemy wolno. Ic, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, ju, dziu. Teraz goni nas okoń. Okoń ma takie ostre płetwy, to może nas pokuć, to troszkę szybciej. Ic, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu i dziu. Teraz co goni nas? Z wielkimi zębami szczupak.
A szczupak co robi?
Szczupak ma zęby i już gryzie cię za piętki. Czyli szybko uciekamy. Ic, ni, san, shi, go, rok, ac, kiu, dziu i stop. A najgroźniejsza ryba, która nas będzie goniła?
Szczupak.
Szczupak już był, teraz wielki rekin. Musimy się przygotować, bo bardzo szybko uciekamy.
A rekin to ma wielkie zęby.
Ma wielkie zęby, dlatego bardzo szybko płyniemy. Uwaga! Start! Ic, ni, san, shi, go, rok, shi, ac, kiu, dziu. Jeszcze, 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 bo nas złapie. I stop! Jesteśmy na brzegu. Uff.
O, ale szybko biegnie.
Tak, dobrze, że uciekliśmy, dlatego ćwiczymy sobie dalej. Rozluźniamy biodereczka w lewo i w prawo.
Na plaży jesteśmy.
Jesteśmy teraz na plaży, wypłynęliśmy z wody
I ćwiczymy.
i sobie ćwiczymy. Ok, i rozluźniamy.
Tata, to jest 9, to jest 11.
Ok, chodź. Wracamy do ćwiczenia. Znamy już to ćwiczenie, na ostatnim treningu robiliśmy. Sprężyna. Przypominam.
Ale inny, bo tylko robiłem ten.
Tak. To będziemy robić. Najpierw dla tych, co nie wiedzą, tłumaczę. Za nami jest wielka sprężyna z takiej ciężarówki z budowy. Siadamy pupą na tą sprężynę, zgniatamy ją i ta sprężyna potem nas wystrzeli w kosmos albo w chmury.
Ale tata Uważaj na
Tak, uważamy na meble.
Bo to dopiero wyczyszczony.
Tak, ja się odsuwam, żeby nie uderzyć i liczymy do 5. Ic, ni, san, shi, go!
Ni, san, shi,
Wyskok! Ic, ni, san, shi, go!
ni,
Ciach! Jeszcze 4 razy, dobra?
it's ni, it's ni, it's ni.
Ni, san, shi, go! Ciach!
Ale kiedy it's ni?
Jeszcze 2 razy. Ic, ni, san, shi, go! Ciach! I ostatni.
A kiedy it's ni?
Ostatni teraz będzie. Ic, ni, san, shi, go!
Ni.
Ciach!
A kiedy it's ni?
No teraz to, na co czeka Ala, czyli liczę ic, ni, san, shi, san, shi, san, shi, san, ni, san, shi, go!
Ni, ni, an, ga!
Hopa! Jeszcze raz. Ic, ni, san, ni, san, ni, san, shi, san, shi, san, shi, go!
Ni, san, to,
Hopa!
ga!
I znowu bioderko rozluźniamy.
O, jak gorąco.
Pewnie, że gorąco. Sprężyna była. Teraz przećwiczymy sobie pozycję wojownika sumo.
Patrzcie.
Czyli nóżki szerzej troszkę, rączki na biodrach, kolanka zgięte.
Tak i tak. Pamiętacie? O tak.
I pokaż jak. Tak jest. Noga w górę. Unosimy nogę w górę, zatrzymujemy na chwilę i z przysiadem w dół. Na zmianę, raz lewa, raz prawa nóżka. Uwaga. Ic, w górę, ciach. Ni, do góry, ciach. San i hop. Shi, hop. Go. Rok. Tam. Czyc. Tam. Ac. Tam. Hiu. Tam. Dziu. Tam. I dobra, dosyć. Bioderka, lewo, prawo i stop. Chwilę odpoczywamy. Siadamy. Nóżki wyciągamy do przodu i rozciągamy. Łapiemy za paluszki i Ala liczysz do 10, skłon w przód daleko.
It's, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kyu, dziu.
I zapiętki. Hop.
It's, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kyu, dziu.
I dobra. I teraz, w związku z tym, że zbliżają się święta wielkanocne, to zaczniemy trenować, jak zdobywać jajka.
Tak, bo ale przełożą ten święto.
To nic, że przełożą święta. Może przełożą, może nie, ale my będziemy wiedzieć, jak zbierać jajka.
Ale
Czyli wstajemy.
przełożą do następnej wiosny, bo w następnej wiosny to już na pewno nie będzie koronawirusa.
No, mam nadzieję, że szybciej się uporamy z tym problemem. Rączki przed sobą, rączki zamknięte.
Tak, musimy, tak żeby uciekł nam koronawirus, to trzeba mówić szybko, uciekaj stąd, uciekaj.
Tak, przegonimy go. Zabieramy jajka dla kurek teraz, ok?
Tak, kury.
Czyli trzeba tak, żeby kura się nie zorientowała.
Liskami najłatwiej.
Tak, liski, jesteśmy liskami i zabieramy jajeczka. Czyli prostujesz rączkę i zabierasz z powrotem.
Haha!
Uwaga, szybko, na 10, 10 temp. Ec, pach.
Zabrałam!
Ni, drugie jajko. San, bach. Shi, bam. Go, rok, czyc, ac, kiu, ciach, dziu. I dobra, dosyć. Teraz kury już się zorientowały, dlatego musimy się skradać.
Zabrałam wszystkie jajka.
Skradamy się. Po cichu na brzuszku się skradamy. Leżymy na brzuchu i na tempo wstajemy, zabieramy jajko i kładziemy się z powrotem.
Ale na górnym piętrze.
Górne piętro będzie później. Uwaga. Ec! Wstajesz, zabierasz jajko i kładziesz się na brzuszek. I czekamy. I hop. I druga rączka. Jajko, ciach. Już mamy dwa jajka.
Tak.
Stan, ciach.
Trzymamy.
Trzy. Trzy. Hop, do góry. Hop. I cztery. I go. Hop.
Górne piętro.
I na brzuch. Skradamy się.
Górne teraz piętro.
Skradamy się. I ostatnie. Hop, hopa. Jajko i stop.
Teraz górne piętro.
Dobra, teraz wszystkie jajka zebraliśmy i musimy sięgnąć do wyższej grzędy.
Jesteś spocony cały.
Tak, się spociłem. Dlatego na tempo wstajemy, wyskakujemy i zabieramy jajko z górnej grzędy. Pokażesz?
Tak.
To dawaj, uwaga, Ala pokazuje. Ec! Wyskakujemy i zabieramy jajko. I wszyscy razem. Ile jajek zabieramy? 8?
9.
9 jajek musimy zebrać. Uwaga! Ec! Wyskok i jajko.
Nie, 8.
Teraz zostało 8. Ni! Hop! Pach. I leżymy.
I sam. Wyskok. Ach, jajeczko.
Teraz zostało ile?
5. Si. Ach, ciach, ciach.
Teraz ile?
4. Go.
Teraz 5, a teraz 3.
Rok. Chyba się pomyliliśmy.
Teraz 2.
Czyc. Ach, ach.
I teraz 1.
Jajko, jajko. Kiu. Pam, pam.
I teraz 0.
I teraz 0. To odpoczywamy. Łapiemy za nóżki z tyłu. O tak. I prostujemy nogi.
I na razie idę po skarpety, dobra?
I stop.
Bo mi zimno.
Siadamy. Już kończymy zaraz.
Zimno.
Dobra, siadamy, odpoczywamy. Jajka już zebrane. I znowu powtarzamy to ćwiczenie, które robiliśmy na ostatnim treningu. Siadamy tak jak żółwie. Czyli leżymy na brzuszku. Piętki siadają na pośladki. Rączki zostają daleko z przodu. I trzymamy 10 temp. Yc, głowa nisko. Ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, kiu, dziu. I teraz wilczki. Głowa do góry, bioderka w dół i trzymamy.
Patrz.
Ala liczy. Yc.
Ni, san, shi, go, rok, trzy, at, kyu, dziu.
Pięknie. Teraz strusie. Yc.
Ja! It's ni, san, shi, go, rok, trzy, at, kyu, dziu.
I powoli w dół, patyczaki.
It's ni, san, shi, go, rok, trzy, at, kyu, dziu.
I wszystko na raz. Yc. Żółwiki. Ni wilczki. Sam strusie.
I
Si węże. Dawaj, dawaj, Ala. Yc.
go,
Ciach. Ni.
ni,
Wilk. San.
san,
Struś. Si.
shi.
Wąż.
Nie, patycza.
Patyczak, dobra. Yc. Żółwik.
Nie. San, shi, go,
Yc. Ni.
rok,
San.
san.
Si. I stop. Siadamy sobie. Ciepło? Mi to bardzo ciepło.
Ty się spociłeś.
Się spociłem, tak.
O, jaki mokry.
Bardzo mokry, intensywny trening. Dzisiaj ciepło. I co?
Ale wietrzysko.
Ale wiatrzysko wieje. Rozluźniamy teraz nogi. I zadanie ostatnie.
Drapiemy się po głowie. Po czubku głowy. Ale sięgamy stopą. Czyli chwytamy za nóżkę i sięgamy do czubka głowy. Kto da radę, to sięga. I trzymamy. Yc, ni, san, shi, go, rok.
Piesek się drapie. Jak piesek się drapie.
Tu do czubka. Czyc, ac, ju, ziu.
Jak piesek się drapie.
Tak.
Jak piesek się...
Tak jak piesek. Piesek się drapie tylnią łapą, nie? I druga noga to samo. W górę, uwaga. Yc, ni, san, shi, go, rok, czyc, ac, ju, ziu.
Jak son, si, son, syn, san, kon.
Pięknie. Rozluźniamy nóżki. O, to był dobry trening, tak?
Chodź. Tak.
Piąteczka.
Aż mi się chce pić.
No pewnie, pić się chce. Teraz kończymy trening, siadamy w piętkach. Plecki proste.
I się spotkamy jak na święta. Ja się spotkamy po...
Następnym razem tak.
Ej, się spotkamy po świętach, papa, dziewczyny.
Chłopaki.
I chłopaki.
Okej. Sensei Rej. Uff, dziękuję bardzo, do zobaczenia. Miłego popołudnia albo wieczoru. Zależy, kiedy ćwiczycie. Pa!